Witam wszystkich bardzo serdecznie w piątek, w dzień przygotowania do sabatu. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie będziemy mogli rozpocząć ten dzień, studiując Słowo Boże. Dzisiaj tekstem takim przewodnim w naszej pobudce porannej będzie fragment tym razem z Nowego Testamentu, z listu do Rzymian, z 7 rozdziału i wersety 17-18. Ale wtedy czynię to już nie ja, lecz grzech, który mieszka we mnie. Wiem tedy, że nie mieszka we mnie, to jest w ciele moim dobro. Mam bowiem zawsze dobrą wolę, ale wykonania tego, co dobre, brak. Bardzo ciekawy fragment, w ogóle cały ten rozdział jest świetny. I wątek, który tutaj został wybrany na pobudkę poranną, mówi nam o takiej dwoistości naszej natury. Jednym z elementów jest nasza cielesność, czyli grzeszne przyzwyczajenia, grzeszne nawyki, grzeszne jakieś pragnienia. I drugim elementem jest natura, którą Pan Bóg dał Adamowi i Ewie na samym początku, a którą stracili przez grzech i którą później Duch Święty, gdy człowiek się nawróci i odda swoje życie Panu Bogu, próbuje w nas odtworzyć. To się nazywa uświęceniem. Jednak w momencie, w którym ta nowa natura zaczyna coraz bardziej rozwijać się w naszym życiu, ta stara natura nie ustępuje tak łatwo, ona walczy o swoje miejsce. Przecież przez tyle lat siedziała na tronie, a teraz nagle tutaj ktoś ją spycha i każe jej sobie pójść, prawda? Więc nasza cielesność i pociąg do grzechu walczą przeciwko tej naturze, którą Pan Bóg chce w nas wszczepić, abyśmy mogli faktycznie być ludźmi na Jego obraz i Jego podobieństwo. I teraz apostoł Paweł wydaje się tutaj taki bezsilny. On nawet kończy ten fragment w 24 wersecie, mówi: nędzny ja człowiek, któż mnie wybawi z tego ciała śmierci? Bo co z tego, że ja chcę dobrze, skoro ja nie jestem w stanie czynić dobrze? Ja mogę mieć dobre chęci, ja mogę mieć właściwe nastawienie, ja mogę mieć zrozumienie pewnych rzeczy, ale wykonania tego, co dobre, brak. Ale tak naprawdę powinno być tutaj dodane: wykonania tego, co dobre, o własnych siłach brak.
Dlatego, że jeżeli sami będziemy próbowali zwalczać w sobie nasze ułomności i wystąpić tym samym przeciwko Królestwu Ciemności, to jesteśmy z góry skazani na porażkę. Natomiast Biblia mówi wyraźnie o tym, że szatana możemy przezwyciężyć przez krew Jezusa Chrystusa. Więc jeżeli chcesz odnieść zwycięstwo w dzisiejszym dniu nad swoją grzeszną naturą, nad jakimiś grzechami, które pielęgnujesz, jakimiś słabościami, nawykami, które wiesz, że nie są zgodne z wolą Bożą i które nawet tobie przeszkadzają, ale nie potrafisz się z nich wyzwolić, jest dobra wiadomość. Możesz skorzystać z pomocy naszego niebiańskiego Ojca. On posiada wszelką moc na niebie i na ziemi. On cały wszechświat podtrzymuje na swoich dłoniach. Jego moc jest wystarczająca do tego, żeby przekształcić całe twoje życie, żeby je odnowić, żeby przewrócić je do góry nogami. Jedyne, co trzeba zrobić, to przyjść i o to poprosić. Ale należy prosić z wiarą. Biblia mówi, jeżeli o coś będziesz prosił, ale bez wiary, to apostoł Jakub pisał, no to jesteś jak fala, która miota się to tu, to tam. Bóg oczekuje, że jeżeli będziemy modlić się do Niego, to będziemy Mu wierzyć. Wierzyć w to, że On wypełni swoje obietnice w naszym życiu. Więc dzisiaj uklęknij przed Bogiem, powołując się na Jego obietnice, chwytając się ich jako jedynej nadziei, jako najlepszej możliwości. A zobaczysz, że odniesiesz zwycięstwo i to w szybkim tempie, bo Pan Bóg nie zawodzi tych, którzy Mu ufają. Pomódlmy się. Panie Boże, chcę bardzo podziękować Tobie za to, że Słowo Twoje zapewnia nas o Twoim zainteresowaniu naszym życiem. I dziękujemy Ci, Boże, za to, że w walce z naszą cielesną naturą, która jest podległa diabłu, nie jesteśmy pozostawieni sami sobie. My, grzeszni ludzie, tak naprawdę powinniśmy wszyscy być skazani na śmierć. Ale dzięki temu, że Pan Jezus przyszedł na ten świat i oddał swoje życie za każdego z nas, On dał nam możliwość odniesienia zwycięstwa nad grzechem i nad szatanem. Nie o własnej sile, ale dzięki mocy Jego ofiary, dzięki mocy Jego przelanej krwi. Dlatego też, Panie, korzystając z zasług Chrystusa na krzyżu Golgoty, chcemy dzisiaj zwrócić się do Ciebie i prosić Ciebie o to, abyś przez Twego Ducha Świętego udzielił nam mocy do tego, abyśmy mogli odeprzeć dzisiaj każdy atak wroga i abyśmy, Panie, mogli zostać uwolnieni od tego, co nas zniewala, wszelkich niewłaściwych nawyków, wszelkich niewłaściwych myśli, uczuć, wszelkich niewłaściwych czynności, które wykonujemy, grzechów, które gdzieś skrycie pielęgnujemy. Ty obiecałeś, Panie, że jeżeli przyjdziemy do Ciebie z wiarą, to Ty nas wzmocnisz i pomożesz się tego pozbyć. Dlatego, Panie, błagamy o to, abyś w dzisiejszym dniu uwidocznił swoją moc i użył jej, abyśmy mogli Ciebie wielbić i aby wydać świadectwo o tym, kim tak naprawdę jesteś. Świadectwo przed światem widzialnym i niewidzialnym. I aby Twój wróg po raz kolejny okazał się kłamcą, a my, abyśmy mogli, Panie, podziwiać Cię za kolejny przejaw Twojej łaski w naszym życiu. Oddajemy się Tobie, Panie, takimi, jakimi jesteśmy, i dziękujemy, że nas przyjmujesz i akceptujesz w Chrystusie. Dlatego prosimy Ciebie, Panie, o to, niech ten dzisiejszy dzień będzie zadedykowany Tobie i będzie czasem Twojego zwycięstwa. Prosimy o to przez Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy dzień. Cieszę się, że mieliśmy akurat dzisiaj taki temat, dlatego że każdy z nas przeżywa jakieś dylematy właśnie duchowe związane z różnymi jakimiś takimi rozterkami czy słabościami. Natomiast ten fragment dzisiaj pokazał, że Bóg jest od tego wszystkiego mocniejszy i życzę Wam tego z całego serca, abyście o tym pamiętali w dzisiejszym dniu i abyście tego mogli właśnie doświadczyć w osobistym życiu. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału Adwentyści Gdańsk. Jeżeli też zgadzacie się z przesłaniem tego filmu, zostawcie może lajka albo jakiś komentarz pod nim. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.